Wśród świętych tekstów żaden nie stanowi takiego wyzwania dla zrozumienia jak Apokalipsa. Jej strony tchną enigmatycznymi symbolami, fantastycznymi stworzeniami, zakodowanymi liczbami, wizjami, które wykraczają poza rzeczywistość. Jednak ta złożoność nie jest przypadkowa. Każdy obraz niesie ze sobą objawiający cel. W tej podróży rozszyfrujesz złamane pieczęcie, przenikliwe trąby, wylane kiliczi. Zrozumiesz smoka, który porywa gwiazdy, bestię wyłaniającą się z otchłani i niezniszczalnych świadków. Przede wszystkim dostrzeżesz baranka w centrum wszechświata. Za kryptycznym językiem pulsuje krystalicznie czysta wiadomość. Nawet gdy zapanuje chaos, ostateczne zwycięstwo jest już zagwarantowane. Wszystko zaczyna się od wygnanego starca. Jan, ostatni z uczniów, którzy chodzili z Jezusem, marnieje na więziennej wyspie Patmos, bezlitosnej skale, gdzie Rzym więził swoich przeciwników. Tam, w samotności końca życia, dzieje się coś nieoczekiwanego. Gdy się modlił, potężny głos jak trąba rozerwał ciszę. Jotaem jest alfa i omega. Odwracając się, nie zobaczył pokornego rabina z Galilei, lecz pana historii, szaty skąpane w świetle, oczy jak płonące płomienie, gwiazdy migoczące w jego dłoniach, ostry miecz wychodzący z jego ustęp. Jan zemdlał przed chwałą. Dotyk, który wskrzesza umarłych, podniósł go. Nie bój się. Napisz, co zobaczysz. W ten sposób narodziła się nie książka, lecz objawienie, apokalipsis. Każda kolejna wizja, troni otoczone tęczami, skrzydlate stworzenia wołające święty, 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 zwoje zapieczętowane tajemnicami wskazuje na fundamentalną prawdę. Celem nie jest zaciemnianie, lecz oświecanie. Objawienie Chrystusa jako osi wszechświata. Ujawnienie boskiego planu wplecionego w tkankę historii. Udowodnienie, że w najgęstszych ciemnościach panuje beranek. Przed ostatecznym punktem kulminacyjnym jednak, do siedmiu wspólnot w Azji wysyłane są przenikliwe wiadomości. Kościoły wytrwałe w torturach, wspólnoty zadowolone z siebie, zgromadzenia, które zamieniły wiarę na wygodę, każdy list jest diagnozą i antidotum. Lustra dla każdej duszy szukającej prawdy. Wtedy otwiera się niebo. Porwany w duchu, Jan wchodzi do sali tronowej. Żadnego chaosu, absolutny porządek. W epicentrum przerażająca istota, otoczona błyskawicami i chórami starszych składających korony. Cztery żywe stworzenia, lew, wół, człowiek, orzeł śpiewają wieczny hymn, święty, święty, święty. A w centrum zagadka, zwój z siedmioma pieczęciami, niemożliwy do otwarcia. Pytanie, które rozbrzmiewa, kto jest godzien otworzyć pieczęcie? Jan szlocha. Żadne stworzenie w niebie, na ziemi ani w otchłani nie spełnia kryterium. Aż starszy szepcze, oto lew z pokolenia Judy.
Jan patrzy i widzi baranka zabitego, lecz stojącego. Gdy zranione łapy biorą zwój, wszechświat wybucha uwielbieniem, godzien jest zabity. Tylko on odkrywa tajemnicę historii. Pierwsza pieczęć pęka. Pojawia się biały jeździec, z koroną na głowie, z łukiem w ręku. Wielu myli go z Chrystusem, ale to złośliwa parodia, pseudopokojowcy, którzy podbijają podstępem. Druga pieczęć pęka. Teraz czerwony koń jak świeża krew, niosący gigantyczny miecz. Jego imię – wojna. Jego dziedzictwo – pokój zniszczony między narodami, plemionami, domami. Miecz drugiego jeźdźca nie przecina więzi, ale je rozrywa. Bracia stają się przeciwnikami, narody rozpalają ogniska nienawiści tam, gdzie kiedyś były granice. Gdy pęka trzecia pieczęć, pojawia się kolor nędzy, czarny koń, jeździec z niezrównoważonymi wagami. Pszenica i jęczmień są warte dziennej zapłaty, oliwa i wino, symbole obfitości, pozostają nietknięte na bankiety innych. To perwersywna ekonomia, puste brzuchy pod złotymi dachami. Wtedy czwarty jeździec posuwa się naprzód z trupim odcieniem, zielonkawym wierzchowcem jak gnijące mięso. Jego imię to śmierć, a otchłań podąża za nim. Legiony ulegają przeklętej triadzie, wojnie, głodowi, zarazie. Siły, które już niszczą historię, ale w czasie ostatecznym rozprzestrzenią się jak plamy oleju, zawsze za boskim pozwoleniem, kosmiczną odpowiedzią na ludzki bunt. W piątej pieczęci scena radykalnie się zmienia. Pod niebiańskim ołtarzem wyłaniają się stłumione głosy, dusze tych, którzy zginęli z miłości do prawdy. Jak długo? Wołają. Dają im białe szaty, nie jako natychmiastową odpowiedź, lecz jako obietnicę, zbliża się sąd. Szósta pieczęć wyzwala upadek kosmicznych filarów. Słońce zamienione w zgaszony węgiel, księżyc w krwawą rdzę, gwiazdy spadające jak zielone owoce potrząsane przez burzę. Góry są wyrywane jak zęby, wyspy unoszą się jak martwe liście. Królowie i potężni, teraz zrównani przez terror, błagają skały. Ukryjcie nas przed obliczem tronu. Nadszedł dzień baranka, a kto się ostoi? Święta pauza przerywa sekwencję. Cztery anioły powstrzymują wiatry zniszczenia na czterech krańcach ziemi. Ze wschodu wznosi się posłaniec z pieczęcią Boga żywego. Nie krzywcie stworzenia, nakazuje, dopóki nie naznaczymy sług na ich czołach. sto czterdzieści cztery tysiące otrzymują znak, dwanaście tysięcy z każdego plemienia Izraela, resztkowe jądro chronione w oku huraganu. Ale oto wzniosły kontrast, za nimi niezliczony tłum. Ludzie wszystkich narodowości, szaty wybielone we krwi baranka, dłonie machające jak sztandary zwycięstwa.
Zbawienie temu, który siedzi na tronie i barankowi, wołają. Są to ocaleni z wielkiego ucisku, wieczni migranci do miejsca bez głodu, bez pragnienia, bez łez. Podczas gdy świat się rozpada, niebo wypełnia się pieśniami. Podczas gdy tłumy bluźnią, miliony padają na twarz. Siódma pieczęć pęka. Cisza. Około trzydziestu minut kosmicznej próżni, jakby wszechświat wstrzymał oddech. Siedmiu aniołów ustawia się z srebrnymi trąbami. Inny posłaniec zbliża się do ołtarza, napełnia złotą kadzielnicę niebiańskimi węglami i modlitwami świętych, aromat, który unosi się jak kadzidło. Nagle rzuca ogień na ziemię, błyskawice przecinają firmament, gromy wstrząsają fundamentami planety. Rozpoczyna się symfonia sądu. Pierwsza trąba. Grad i ogień zmieszane z krwią pożerają lasy i pastwiska. Druga trąba. Płonąca góra zanurza się w oceanach, zamieniając jedną trzecią wód w skrzepłą krew, życie morskie w padlinę, statki w pływające grobowce. Trzecia trąba. Gwiazda zwana piołunem zanieczyszcza źródła i rzeki, zamieniając słodką wodę w gorzką truciznę. Czwarta trąba. Niebo ciemnieje. Słońce, księżyc i gwiazdy tracą jedną trzecią swojego blasku, pogrążając stworzenie w odcieniach sepii. Przed piątą trąbą krzyk orła rozdziera atmosferę. Biada! Biada! Biada mieszkańcom ziemi. Otchłań czeka na swoją godzinę. Gdy piąty anioł dmie, spadająca gwiazda otrzymuje klucz do studni bez dna. Dym unosi się jak kurtyna piekielnego teatru. I z niej wyłaniają się szarańcze w zbrojach wojennych, z metalicznymi kopytami. Nie pożerają roślin, lecz ludzi bez boskiej pieczęci. Ich skorpionowe ogony wstrzykują agonię przez pięć miesięcy, torturę, która sprawia, że pragnie się śmierci, ale śmierć się cofa. Nad nimi panuje Abaddon, po hebrajsku, Epalien, po grecku, anioł otchłani, architekt dezintegracji. Szósta trąba uwalnia czterech posłańców przykutych do brzegów Eufratu. Czekali na dokładną minutę, przeznaczony dzień. Teraz wyzwalają armię dwustu milionów. Jan obserwuje. Kawaleria z lwimi głowami ziejąca siarką, ogniem i dymem. Futra w odcieniach piekła, wulkaniczna czerwień, elektryzujący błękit, siarkowa żółć. Wizje, które odbijają się echem w nowoczesnych laboratoriach, czy to czołgi plujące odłamkami. Bomby napalmowe. Radioaktywny deszcz, który zatruwa rzeki, zwęgla lasy, zaciemnia atmosferę. Prorok z I wieku opisuje katastrofy X X I wieku ograniczonym leksykonem, ale jego istota jest precyzyjna. Nie tylko ziemia krwawi, ale dusze twardnieją.
Nawet po plagach ocaleni trwają w bałwochwalstwie, zażywaniu narkotyków, morderstwach, zinstytucjonalizowanych kłamstwach. Ludzki bunt to bezdenna otchłań. W tym chaosie anioł zstępuje, otoczony słoneczną aureolą, stopy jak kolumny ognia. W jego rękach otwarta mała księga. Gdy jego głos grzmi, siedem gromów odpowiada zaszyfrowanym kodem, tajemnicami, których Janowi nie wolno zapisywać. Weź i zjedz, nakazuje anioł. Zwój jest miodem w ustach, żółcią w żołądku. Takie jest słowo, słodycz dla wybranych, gorycz dla tych, którzy je odrzucają. Trąby nie są jedynie futurystycznymi proroctwami, są lustrami teraźniejszości. Zanieczyszczone rzeki, zaciemnione niebo, niestabilne gleby, arsenały masowej zagłady, a ludzkość tańczy na krawędzi przepaści. Kosmiczny zegar posuwa się do siódmej trąby. Ale najpierw muszą rozbrzmieć dwa głosy. Jan otrzymuje rozkazy: zmierz świątynię i ołtarz. Dziedziniec zewnętrzny, pozostawiony poganom, deptany przez czterdzieści dwa miesiące. Pomiar jest aktem teologicznym, rozgraniczeniem między świętym a profanum. Wtedy pojawiają się świadkowie, prorocy ubrani w wory, niezwyciężeni przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Mają moc powstrzymywania chmur, plucia niebiańskim ogniem, zamieniania rzek w krew, szerzenia plag. Żadna ludzka ręka ich nie rani, aż bestia wyłania się z otchłani. Pokonuje ich, zabija, wystawia ich ciała na globalnym placu. Ludzie wymieniają prezenty jak na makabryczne Boże Narodzenie, ulżeni ciszą proroków. Trzy i pół dnia później duch ożywia ich. Wstają w świetle reflektorów świata. Potężny głos: wstąpcie. Wznoszą się w obłoku, podczas gdy Jerozolima drży, zabijając dziesięć tysięcy. Ocaleni, po raz pierwszy, wyznają: chwała Bogu niebios. Lekcja jest wieczna, gdy świadectwo wydaje się wygasłe, Bóg je wskrzesza. Nasza era ucisza prorocze głosy, wyśmiewa wiarę, ale słowo będzie miało ostatnie słowo. Siódma trąba brzmi. Niebiańskie chóry ogłaszają: królestwa świata należą do Pana i Jego Chrystusa. Starsi padają na twarz. Boska świątynia otwiera się, ukazując Arkę Przymierza. Kataklizmy wstrząsają kosmiczną sceną. Skupienie przenosi się teraz na kulisy, pierwotną wojnę. Jan podnosi oczy. Nowy symbol unosi się na firmamencie. Kobieta odziana w słońce, księżyc pod jej stopami, korona z dwunastu gwiazd. W ciąży, krzyczy w bólach porodowych. Niebiańska kobieta wije się w kosmicznych bólach, krzyki porodowe rozdzierają eter. Oto pojawia się kontrapunkt. Szkarłatny smok z siedmioma ukoronowanymi głowami, dziesięcioma rogami jak włócznie. Ogonem zmiata jedną trzecią gwiazd z firmamentu, ustawiając się jako położna śmierci. Gdy rodzi się dziecko, ten, który będzie rządził narodami żelaznym berłem, potwór otwiera paszczę.
Ale oto porwanie. Dziecko zostaje uniesione na boski tron, zanim zło go dotknie. Kobieta ucieka na pustynię, utrzymywana przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Niebo zamienia się w pole bitwy. Michał i jego legiony zderzają się ze smokiem i jego zbuntowanymi aniołami. Klęska zła jest nieunikniona. Pierwotny wąż, oszczerca wieków, szatan, zostaje wyrzucony z niebiańskich sfer. Rozbrzmiewa proklamacja: teraz nadeszło zbawienie. Ale na ziemi wściekły gad wie, że jego koniec jest bliski. Ściga skrzydlatą kobietę, wymiotując rzekę nienawiści. Sama ziemia ją chroni, połykając trujący potok. Sfrustrowany smok zwraca się przeciwko innym dzieciom, tym, którzy przestrzegają przykazań i świadectwa Jezusa. Jan jest świadkiem materializacji zła. Z pierwotnego oceanu wyłania się bestia, siedem bluźnierczych głów, dziesięć rogów zwieńczonych diademami. Ciało lamparta, łapy niedźwiedzia, pysk lwa, kolaż upadłych imperiów. Smok oddaje jej swój tron i władzę. Śmiertelnie zraniona głowa ożywa, wywołując globalne zdumienie. Kto jest jak bestia? Przez czterdzieści dwa miesiące bluźni przeciwko boskości, wypowiada wojnę świętym i żąda uwielbienia. Tylko jej imienia nie ma w księdze baranka. Wtedy pojawia się druga bestia, ziemska, przebrana za niewinność, rogi jak berenek, głos jak smok. Jest architektem oszustwa. Wykonuje spektakularne znaki, nawet ogień zstępuje z nieba, aby potwierdzić pierwszą bestię. Tworzy mówiący obraz, ogłasza powszechne uwielbienie. Kto się opiera, umiera. Kto uwielbia, otrzymuje znak na czole lub na ręce. Bez niego nikt nie może kupować ani sprzedawać. Oto zagadka, sześćset sześćdziesiąt sześć, ludzka liczba, która stanowi wyzwanie dla tysiącleci. Bestia, fałszywy prorok i znak tworzą fałszywą trójcę, sataniczną parodię świętości. W naszej erze cyfrowej inwigilacji i nietolerancji jej nasiona już kiełkują. Ale ci, którzy są zapieczętowani przez baranka, nigdy się nie pomylą. Podczas gdy ziemia pije wino oszustwa, niebiański krzyk ogłasza: upadła, upadła wielka Babilonia. Nie miasto, lecz system. Prostytutka siedząca na narodach, ubrana w cesarską purpurę i kupieckie złoto. Upajała świat swoją rozpustą, obscenicznym handlem, skorumpowanymi religiami, krwią męczenników podawaną w kielichach obfitości. Jej koniec będzie nagły. Globalna metropolia występku zredukowana do popiołów. Babilonia upada w sześćdziesiąt minut. Królowie, potężni i armatorzy płaczą nad popiołami nie z wyrzutów sumienia, lecz z powodu wyparowanych fortun. Anioł rzuca kamień młyński do oceanu, prorokując, tak zostanie zrzucona wielka nierządnica.
Niebo wybucha wtedy Alleluja, zbawienie naszemu Bogu, który pomścił krew swoich sług. Oto niebiosa rozrywają się. Pojawia się śnieżno-biały koń, dosiadany przez tego, który nazywa się Wierny i Prawdziwy. Oczy jak piece, splecione diademi na czole, tytuł wyryty ogniem, Król Królów. Jego armia podąża za nim, ubrana w nieskazitelny len. Z ust jeźdźca ostry miecz przecina wymiary. On depcze prasę gniewu Bożego, podczas gdy bestia, królowie ziemscy i ich armie gromadzą się na ostateczne starcie. Ale nie ma walki. Tylko akt sądowy. Bestia i fałszywy prorok zostają wrzuceni żywcem do jeziora siarki. Reszta pada przed tchnieniem słowa. Kosmiczna cisza. Berenek obejmuje swój ziemski tron. Anioł zstępuje wtedy z kluczami do otchłani. Przykuwa tysiącletniego smoka, starożytnego węża, szatana i zamyka go w studni bez dna. Rozpoczyna się tysiąclecie, tysiąc lat pokoju pod mesjańskim panowaniem. Trony zostają wzniesione. Na nich ci, którzy zostali ścięci za Chrystusa, wskrzeszeni w pierwszym zmartwychwstaniu, sądzą narody. Błogosławieni ci, druga śmierć ich nie dotyka. Pod koniec tysiąclecia, paradoks, szatan zostaje uwolniony. Kusi Goga i Magoga, narody liczne jak piasek morski. Otaczają obóz świętych. Niebiański ogień ich pożera. Teraz tak, smok zostaje wrzucony do jeziora ognia wraz ze swoimi wspólnikami. Wieczna męka. Ostateczna scena. Wielki biały tron. Ziemia i niebo uciekają przed jego obecnością. Umarli wszystkich epok zostają postawieni na nogi. Otwierają się księgi, zapisy każdego czynu, słowa, intencji. Inna księga, księga życia baranka. Morze, śmierć i Hades oddają swoich mieszkańców. Nieobecni w księdze życia zanurzają się w jeziorze ognia ostatecznej śmierci. Wtedy kosmiczna transfiguracja. Nowe niebo, nowa ziemia. Pierwotne morze znika. Wstępuje nowe Jeruzalem, oblubienica ozdobiona dla oblubieńca. Potężny głos. Oto przybytek Boga z ludźmi. Koniec łez, bólu i śmierci. Tron ogłasza, oto czynię wszystko nowe. Stało się. Jotaem jest alfa i omega. Miasto jest przezroczystym złotem. Nie ma świątyni. Berenek jest jej sanktuarium i światłem. Wieczny dzień. Słudzy będą oglądać jego oblicze i panować na wieki wieków. Wycieńczonemu widzącemu, ostatnie słowa. Oto przychodzę wkrótce. Błogosławiony, kto strzeże tych słów. Kto pragnie, niech przyjdzie. Woda życia, czysta łaska. Tak, przychodzę wkrótce. A od ducha i Kościoła rozbrzmiewa przez wieki. Przyjdź, Panie Jezu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.